Nowej kolekcji Black Line. Świeci lampa, która ma dwa tryby pracy. Może być to zwykła lampa robocza jako halogen, a może być też to lampa ostrzegawcza. Są lampy o dalekim zasięgu, zwana lampa combo, świeci daleko i szeroko. Ja na przodzie mam taką dużą lampę zamontowaną dwadzieścia pięć i pół tysiąca lumena w nowej wersji. Ona wygląda tak jak ta, tylko to jest miniaturka. Możemy ten pasek mieć, możemy ten pasek mieć żółty, jak i biały i ona też jest combo, świeci daleko i szeroko. W nowej wersji, w takiej wielkości jak ja mam z przodu na aucie, to jest trzydzieści tysięcy lumenów. Jeden lumen to jedna świeczka zapalona. Także proszę sobie wyobrazić, jak to daje. Nasza, nasz flagowy model, lampa do bicia. Lampa wykonana z polikarbonu, inaczej z poliwęglanu. Możemy ją młotkiem walić, w środku się rozleci i klosz jest cały. Wodoodporna, najwyższa klasa odporności na wodę, I F A sześćdziesiąt dziewięć. W naszym laboratorium ta lampa jest zanurzona w akwarium. Rok czasu tam leży i świeci. Lampy robocze. Koguty kupowane jakby w, w komplecie, dwie sztuki. Jeden kogut posiada przycisk, który pozwala nam na zmianę trybu pracy. Cztery tryby, dwa synchroniczne i dwa asynchroniczne. Nie wiem, czy hydrauliczny. Nie? Mamy wąż. Mamy Należy go wyczyścić od środka, nie? Bo pompa hydrauliczna jest bardziej wrażliwa niż pompa paliwowa. I do tego służy nam taki specjalny pistolet i zestaw, ja to nazywam krówkami, to jest pianka po prostu. Tu się wytwarza komora ciśnieniowa, podpinamy pod kompresor i przydmuchujemy ten wąż i pozbawiamy go wszelkich zanieczystości po cięciu i tak dalej. Mamy to?
Całą gąbkę i...
I przewód jest przedmuchany, czysty. Dopiero teraz możemy go zacząć. KRAMP. Narzędzia KRAMP dożywotnia gwarancja. Oprócz grzechotek. Grzechotki są rozbieralne. Mamy pierścień. Możemy ściągnąć, wymienić kołowrotek, jak i zapadki. Jako część zamienna jest to dostępna w naszej ofercie.
Wszystko ma swoje miejsce, jest opisane, jeżeli chodzi o rozmiary. I jeżeli jest możliwość naprawić przewód hydrauliczny na maszynie, bez jego demontażu, bo o czym tutaj chciałbym wspomnieć, demontaż, że tak powiem, zajmuje więcej czasu niż zakucie tego, tego przewodu hydraulicznego, a więc też tak kombinują i żeby nie demontować, jeżeli jest możliwość, to na aucie można, na, na maszynie można taki przewód hydrauliczny naprawić. To chcę się sprawdzić z Was, jeżeli chodzi o taką prasę hydrauliczną, czy da radę zakuć. Ja już od razu mówię, że to nie jest taka prosta sprawa. Jest podwójna pompa, kiedy mamy małe obciążenie, ciężko się pompuje, później zwalnia druga pompa. No i te szczęki dochodzą, siedemset atmosfer, szczęki wymienne od czternastu do czterdziestu milimetrów, a więc możemy wymienić każdy. I który z panów tutaj jest odważny i chętny, może się sprawdzić.
Ja spróbować raz.
Pompujemy do momentu, aż się żółta lampka zapali. Panowie jedną ręką, kobiety dwoma. Zakuwają. Najlepiej pełen zakres. Tak, no triceps będzie bolał jutro, to na pewno, no nie? Trochę siły trzeba wykonać. Szczęki się zaciskają. Tu mamy też również regulację, oczywiście tabela zakłuć. Jak się zapali się żółta lampka, to wtedy już mamy otwieracz warsztatowy do butelek. Takiego rodzaju osłony hydrauliczne, które chronią przewody przed mechanicznym uszkodzeniem. Różne kolory, różne wielkości. Mamy, stosuje się taką osłonę na przewody, do przewodów, gdzie operator jest narażony, jak uszkodzi nam się przewód, wysokie ciśnienie, wysoka temperatura, ta osłona nam chroni, chroni operatora. Dokładnie. Jesteśmy na tyle. Do domu, do ogrodu, w warsztacie jak najbardziej uklęknąć. Taka ręczna sobie yy, ochrona kolan. Bardzo wygodne, funkcjonalne kieszenie do asortymentu, zamykane wszystko na klucz. Polecam jak najbardziej, jak ktoś raz założy,
Rozciągliwe we wszystkich kierunkach.
to i do kościoła będzie, to będzie chciał w tym chodzić.